Zobaczcie, widzowie, przyszły mi teraz dwa tryby i wałek pośredni. Wszystko jest ze skropola. Pokazuję. Skropol. Wałek główny. Skropol. Tu skropol. Tu skropol. I tu też skropol. Wszystko mamy ze skropola. Wszystko nowiutkie. Więc już niedługo trzeba złożyć. Ja tutaj już zrobiłem właśnie, tak jak tu już widzicie, takie zaślepki. Jeszcze to trzeba zrobić takie jakby mocowanie, żeby to jakoś tam nie wypadło, ale teraz sobie ładnie schnie, już chyba prawie wyschło. Więc jakoś to wygląda i jest, no jest dobrze, widzowie. Tutaj yy, w środku jeszcze jest silikonem zrobione grubo. Trochę, żeby też, yy, ja też robię taki mam sposób. Yy, bo jak wiecie, jak dacie silikon i od razu włożycie, to ten silikon wyjdzie wam, więc poczekajcie tak z pół godziny, albo z piętnaście minut co najmniej i po prostu on trochę przesnie i wkładacie i wtedy on się tam trzyma. Więc tak możecie też sobie zrobić. Ja tak robię i wtedy jest bardzo dobrze.